Hopsasa. Dzień dobry, w piątek, piąteczek, piątunio. Ja tylko powiem wam, że to, co znajduje się w tych czarnych skrzyniach, to złoto, które dla was przywozimy. Właśnie, kochani, zawsze w piątek bladym świtem z wędzoka zdjęte. Od szyneczki, chodź, pokażemy gościom, chodź. Od szyneczki przez krupnioczek, kiszkę, czyli kaszaneczkę waszą prawdziwą, świeżutką, jeszcze cieplutką, gorącą, nie trzeba podgrzewać. Boczki, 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 boczunie. Patrzcie, że kochani, jakie świeżutkie boczusie, a wystarczy zobaczyć, bo to tak wyglądała. Patrzcie, że kochani, jakie to syczko świeże, to syczko. A, gaździnka, chciałaby się takiego ugryźć boczusia, prawda? Chciałoby się. Kasiu, czy ja mogę ci prosić o termometr? Do mierzenia temperatur. Boczusie, boczusie, kochani, boczusie, cieplutkie, gorące boczusie. A poza boczusiami tutaj mamy dla was, kochani, dzisiaj jeszcze góraleczkę, kochani. Świeżutką, gorącą, prawdziwą góraleczkę, naszą jedyną, cieplutką, niepowtarzalną. A zaraz mierzymy sobie temperaturkę. Pokażę, chodź, chodź, chodź tu, pokaż. Pokaż ludziom, jak to idzie do wierchu, patrzę. Patrz, jak to idzie do wierchu. Hop, sasaj, to jest kiełbaska, kiełbaska, prawdziwa kiełbaska. Czekaj, ja ino pokażę ludzikom, jakie to jest świeżutkie, bo zobaczcie, to wystarczy przełamać. O, i z tego patrzcie, jeszcze syczko leci, bo to jest syczko takie świeżutkie.
To jest galaretka.
I to, co wylatuje, to nie woda, tylko to jest galareta, to jest bardzo ważne. A teraz patrzcie na kolejną skrzynię skarbów. No, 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 no. Szyneczki, szyneczki. I z liściem szyneczka, patrzcie, że jeszcze z tego syczko paruje. Wbijamy termometr i patrzymy na temperaturę. Patrzcie, że jak to syczko leci do wierchu. Gorące, świeżutkie, pachnące, z wędzoka bladym świtem zdjęte. Czy to oscypki, czy to polędwiczki, czy to kiełbaski, czy to szyneczki, czy to boczki, kaszaneczki. Ale to nie syczko, to nie syczko, kochani, bo... A, chcesz pokazać ludziom, pokażę, pokażę, pokażę.
Chciałam pokazać, no i widzisz.
No pokażę syczko z bliska, pokaż ludziom, no. Pokaż, jak to wygląda. Jest zacnie, jest zacnie, jest zacnie, kochani, więc to syczko czeka na was jak w każdy piątek, piąteczek, piątunio, a ja tutaj grilla rozpaliłem, a na grilla, kochani, leci teraz nic innego jak goloneczka, kochani, tak jest. To samo się nie zrobi, dzieciom wiadomo, że trzeba to przerobić, więc bardzo proszę i goloneczkę wykładamy. No bo jak golonka to ubacy na cacy, na cacy, jak golonka to ubacy, ho, ho. Tak jest, kochani, tak jest. Świeżutka, ładna, pachnąca, pozamykamy pory we środku, a następnie umieścimy to wszystko nigdzie indziej jak w grillu. Nie w grillu, a w basenie, przepraszam, a do basenu to włożymy. Chodźcie to z bliska pokażę ludzikom, jak to wygląda, jak to ładnie paruje wszystko. Jak to skwirczy! Ma skwirczyć, ma skwirczyć, tak jest. No i takie goloneczka, kochani, najpierw ładnie ogrillujemy, ładnie opalimy, a następnie do pieca włożymy. I w piecu, kochani, doprowadzimy je za pomocą naszej glazury z miodu i Jack Danielsa do chrupkości.
Tak jest. Ale zanim trafią do pieca i w piecu będą doprowadzane do czystości, trafią do basenu, w którym znajduje się złote, zimne i gazowane. Tak jest. I takie goloneczki, jak tu widzicie, kochani, muszą się poopalać. Kiedy one się ładnie poopalają, ładnie, ładnie to przybierało. Patrzcie, patrzcie to, jaki kolorek się robi ładny. Czekamy, aż zczarnieje. Jak to ładnie zczarnieje, opalamy skórki na boku i dopiero wtedy... O, patrzcie. Patrzcie, jak to wszystko. Eleganckie, eleganckie, patrzcie. No mniam, mniam bym powiedział, kochani. Tak jest. Podpowiem, dopowiem, w każdy piątek o godzinie 12, tak jak w każdym tygodniu, w każdym dniu tygodnia otwieramy. Natomiast o 19 w piątki zaczynają się balety na chorzowskich krzeptówkach, czyli śpiewamy i tańcujemy do białego rana, a do drugiej nad ranem jest kuchnia czynna minimum. Natomiast w soboty na scenie występują artyści. I jutro również takiego artystę mamy i będziemy również z nim grać do białego rana. Zapraszam Cię do polubienia mojego fanpage'a na YouTubie ubacynacacy, na TikToku ubacynacacy, na Instagramie ubacynacacy, a na Facebooku Cyprysek Góralska Zdrowa Żywność. Powiadam znajomych, że takie rarytasy tu są, a ja będąc na diecie powiem Wam tylko tyle, że nie mogę sobie pozwolić na podjadanie kiełbasy i boczku, bo jestem dopiero w czwartym dniu, ale mogę sobie pozwolić na zjedzenie kaszaneczki. Patrzcie, jak to wszystko wychodzi. Musicie koniecznie skosztować taką gorącą. Niebo w gębie. Zresztą to wasze czarne złoto, prawda, na Śląsku. Zapomniałem o kapeluszku. Dużo radości, dzięki piękne, kochani, trzymajcie się, niech się darzy. Hej, hej, jak kolonko to u Bacy na cacy, na cacy. Hopsasa, piwa dajcie, piwa dajcie, ale to niestety nie do picia, a do kąpieli golonkowej, tak jest, to by to smakowało. To by ta niedziela była taka jak należy, hopsasa, hopsasa. A jak ktoś chce zjeść fit kurczaka, to też będzie. Trzymajcie się, hej.